To co? Z dużej chmury mały śnieg? <laughs> Zapraszam na podsumowanie Grand Prix Miami. Cześć, to Michał Gąsiorowski. No zdarzy się czasem coś takiego, że myśli się o jednym, a powie się drugie. Nie zdarzyło wam się nigdy, że prognozy pogody przewidują małe opady śniegu? Swoją drogą sprawdziłem, kiedy ostatnio opadał śnieg w Miami i okazuje się, że w styczniu 77 roku. Więc trochę czasu już upłynęło i zdaje się, że szanse na to, że znowu popada, są niewielkie. No ale dobra, skupmy się na tym, co działo się w Miami. Zresztą każdemu czasami zdarzają się przejęzyczenia i tak chyba były mniejsze niż te gafy Martina Brundla przy Gridwalk, ale o tym sobie jeszcze powiemy. Dzisiaj tak, dwa tematy ode mnie, dosyć istotne, później przechodzimy do pytań od Was, czyli właściwie tak jak zawsze. To co? Zacznę od podsumowania walki Ferrari z Red Bullem, bo to właściwie było dużo pytań, ale no to jest głębszy temat, więc tak, po kolei. Ferrari nie miało podejścia do Maxa Verstappena tak naprawdę i odjeżdżał Charlesowi Leclercowi jak chciał. Znowu dwie filozofie, Ferrari z większym dociskiem, Red Bull z większymi prędkościami na prostych. Okazało się, że ta filozofia Red Bulla była bardziej trafiona. Tak naprawdę w całym wyścigu, nie wiem, na ile oceniacie w ogóle ten wyścig w 10-punktowej skali, ja dałbym takie 5,5 chyba na 10, może 6 ze względu na celebrytów i całą otoczkę, ale tak patrząc na wyścigi tego sezonu, to był chyba najsłabszy wyścig. Natomiast spektakl pod koniec zrobił nam samochód bezpieczeństwa i jeszcze szansę walki właśnie Maxa z Charlesem i Carlosa z Sergio Perezem. Tak to wyglądało. Natomiast bez tego samochodu bezpieczeństwa byłoby pewnie ciężko. Przestrzelona trochę ta filozofia Ferrari. Liczyli na to, że zarządzanie oponami będzie ważniejsze. No i tu właśnie jeden istotny element, mianowicie przy wyjeździe samochodu bezpieczeństwa po tej kolizji Lando Norrisa z Pierrem Gaslym, pomyślałem sobie i pewnie wy też myśleliście, hej, dlaczego Ferrari nie zaryzykuje chociaż z jednym samochodem, żeby spróbować, co się stanie. No wiadomo, że na zwycięstwo raczej szans nie mają, chyba że Max popełni jakiś błąd. Mają przewagę mimo wszystko nad Sergio Perezem, bo on miał z kolei kłopoty z samochodem. No ale nie warto zaryzykować. Mattia Binotto tłumaczy się tym, że mieli do dyspozycji albo nowe twarde opony, albo używane miękkie. I tak, używane miękkie mogłyby do końca wyścigu nie wystarczyć, a twarde nowe mogłyby nie dać im przewagi, bo zajmowało sporo czasu, zanim zostaną doprowadzone do odpowiedniej temperatury, a jazda za samochodem bezpieczeństwa, no to nie jest łatwa sprawa w aspekcie utrzymania odpowiedniej temperatury, szczególnie twardych opon. Fajnie o tym opowiadał Alex Albon, do którego też dzisiaj w trakcie odcinka wrócimy, bo Alex jest jednym z bohaterów tego weekendu. Co do tego chyba nie mamy wątpliwości i mówi: kurczę, jazda za samochodem bezpieczeństwa to wbrew pozorom jest jeszcze większe wyzwanie niż koncentracja normalnie, bo teoretycznie rzecz biorąc emocje są mniejsze, ale trzeba zadbać o samochód i praca wykonywana przy zadbaniu o samochód, o temperaturę hamulców, o temperaturę opon jest zdecydowanie większa, więc jedzie się wolniej, a tej pracy w utrzymanie samochodu w odpowiednim oknie wykonuje się zdecydowanie więcej niż przy takiej normalnej jeździe, więc to jest trudna sprawa. No ale wracając do Red Bulla i do Ferrari, kolejne zwycięstwo, 23 w karierze Maxa Verstappena, więc zrównał się zwycięstwami z Nico Rosbergiem i Nelsonem Piquetem. A że obecnie spotyka się z Kelly Piquet, więc myślę sobie, że będą jakieś rozmowy przy stole, kiedy ten rekord byłego brazylijskiego mistrza świata zostanie pobity przez Maxa Verstappena. W aspekcie tego wyścigu i tego, co się działo jeszcze między Ferrari a Red Bullem, no to trzeba przyznać, że Max odjeżdżał na pośrednich oponach, szczególnie miał dosyć dużą przewagę nad Charlesem Leclerciem. Na twardej mieszance już takiej przewagi nie było, ale po tym restarcie no była szansa na to, żeby Charles Leclerc dopadł Maxa Verstappena. Zwróćcie natomiast uwagę na jedną rzecz. Nawet z otwartym DRS-em nie był w stanie zaatakować Maxa. Ta przewaga Maxa była widoczna. W końcu odjechał z tego zasięgu DRS-u. Charles Leclerc nie mógł się już podpierać otwarciem tylnego skrzydła i Max Verstappen zagwarantował sobie kolejne zwycięstwo, więc ta przewaga Red Bulla była dosyć duża. Zresztą dostał instrukcję Max Verstappen, że może skorzystać z pełnego potencjału baterii, z tego, co oferuje jednostka MGUK, MGUH. W każdym razie no może dać, ile fabryka dała w tym aspekcie, żeby odjechać Charlesowi Leclercowi, to się udało. Z drugiej strony Sergio Perez, pozbawiony całej mocy z swojej jednostki spalinowej, na świeżych oponach był w stanie zagrozić Carlosowi Sainzowi, więc ja się trochę jednak dziwię, że Ferrari nie zaryzykowało. Oczywiście, no, gdyby zaryzykowało na przykład ze zmianą opon dla Carlosa Sainza, no to Carlos Sainz w pewnym momencie, zakładając, że tam by sobie poradził, miał lepsze tempo, musiałby wyprzedzić Charlesa Leclerca, później ewentualnie oddać pozycję Charlesowi Leclercowi, próbować zaatakować Maxa Verstappena, albo w drugą stronę Charles Leclerc musiałby zaryzykować. Nie chcieli, zagrali bezpiecznie. Ja to rozumiem, utrzymują przewagę w klasyfikacji. Znaczy nie utrzymują, no ale jest przewaga. Może to bardziej chciałem powiedzieć, że nie ryzykują czegoś gorszego, jakiegoś większego potknięcia i większego drobienia strat przez Maxa Verstappena. Mają dwóch kierowców na podium i wiedzą, że przywiozą dużo poprawek, przynajmniej taki jest plan na Barcelonę. I jeszcze jedna istotna rzecz. Mattia Binotto mówi tak. Red Bull zaczął ten sezon bardzo agresywnie z poprawkami. Są limity budżetowe, 140 milionów na sezon, 140 milionów dolarów i zdaniem Mattii Binotto nie da się utrzymać takiej intensywności rozwoju poszczególnych elementów, więc Ferrari gromadzi dane, Próbuje zrozumieć samochód. Przywieźli na ten weekend poprawione tylne skrzydło, szykują więcej na Barcelonę, natomiast nie wyobrażają sobie takiego tempa rozwoju samochodu, jaki zaproponował na początku sezonu Red Bull, bo po prostu nie będą w stanie sprostać tym limitom budżetowym. A jeśli tak się stanie, no to Mattia Binotto mówi, no to jestem bardzo ciekawy, jak Red Bull to wytłumaczy, bo tego po prostu wytłumaczyć ewentualnie się nie da. Także myślę, że do końca sezonu czeka nas fascynująca walka między Red Bullem a Ferrari. Pytania od Was teraz. Krzysiek Obremski. Wiadomo coś o problemach u Checo? Tak, wiadomo co się stało z Checo. Swoją drogą, fascynująca rozmowa. Słuchajcie, mam spadek mocy. Nie, nie masz spadku mocy. Mam, bo czuję. Nie, nie masz. No i takie przekomarzanki kierowcy doskonale czują. Czy jest spadek mocy, czy nie. Zresztą każdy z nas w tych samochodach drogowych też jest w stanie wyczuć spadek mocy. Okazało się, że był problem z czujnikiem przy jednym z cylindrów. No i w związku z tym miał mniej więcej 26 koni mechanicznych Checo Perez mniej do dyspozycji, a mimo wszystko był w stanie naciskać dosyć mocno na świeżych oponach na Carlosa Sainza. Niewiele brakowało, aby sobie z Carlosem Sainzem poradził. Przestrzelił, bo zjechanie z tej linii wyścigowej na stronę toru, na której było zdecydowanie bardziej ślisko, skończyło się właśnie tym, co się skończyło, czyli przestrzeleniem zakrętu. Carlos Sainz wyczekał to idealnie. No i właśnie dlatego Sergio Perez nie był w stanie nawiązać tej walki. Pewnie bez tych problemów była duża szansa na wskoczenie na trzecie miejsce. Kto wie, być może nawet na naciskanie na Charlesa Leclerca. No ale to już pozostanie w takich teoriach z dużym znakiem zapytania. Wyjaśniając, co się stało z Checo Perezem, awaria czujnika przy jednym z cylindrów i spadek mocy o 26 koni mechanicznych. Maciej WBN, dlaczego Hamilton miał gorszą strategię? No i miał, i nie miał, w tym sensie, że George Russell znacznie gorzej wypadł w kwalifikacjach, więc postanowił zaryzykować. Cała czołówka startowała na pośrednich oponach, George Russell założył twarde i okazało się, że te twarde opony bardzo długo wytrzymują i mają cały czas bardzo dobre tempo, więc pojawiła się taka idea, taka sama jak u Alexa Albona w Australii, a może by tak jechać i czekać na to, aż coś się wydarzy, jakaś wirtualna neutralizacja, samochód bezpieczeństwa i tak też się stało, więc dobre wyczucie, dobre zarządzanie oponami, zaryzykował George Russell i to się wszystko opłaciło, więc nie tyle lepsza strategia, co po prostu miał szczęście z wyjazdem, z wirtualną neutralizacją, z wyjazdem samochodu bezpieczeństwa. Zapytany Lewis Hamilton, co chce zrobić, czy chce zmienić i ryzykować, czy też chce zostać na tych oponach, uznał, chociaż tam też była ciekawa dyskusja, wy mi powiedzcie, no to wy jesteście strategami i wy za to odpowiadacie, Co zrobić. Ostatecznie uznano, że pozycja na torze jest ważniejsza właśnie przez to, że zjazd na tę śliską stronę był ryzykowny i że łatwiej chyba jednak było się bronić. Natomiast tak czy inaczej George Russell na świeżych oponach poradził sobie z Lewisem Hamiltonem. Tam była jeszcze taka sytuacja, że wyprzedził Lewisa, łamiąc limity toru, więc musiał oddać miejsce, potem zaatakował jeszcze raz i kolejny atak był zakończony powodzeniem. Natomiast w sprawie Mercedesa, i to jest temat ode mnie, bo chciałem jeszcze dodać dwa ważne wątki. Toto Wolff powiedział już dosyć oficjalnie, że coraz mocniej rozważają taki scenariusz powrotu do tej poprzedniej koncepcji samochodu, która na papierze wygląda gorzej, ale skoro nie są w stanie znaleźć recepty na to, co się dzieje, to może summa summarum to będzie lepsze rozwiązanie. Czy sobie poradzili z podskakiwaniem samochodu? Niespecjalnie. Udało im się wprowadzić samochód w odpowiednie okno pracy i dzięki temu George Russell był najszybszy w drugim treningu i naprawdę wyglądało na to, że jest postęp. Przygotowali nowe przednie skrzydło, nowe tylne skrzydło, ale summa summarum najważniejszego problemu, czyli podskakiwania samochodu, nie rozwiązali do końca. Pomogła im w tym charakterystyka toru, w tym sensie, że były trzy strefy DRS i mniejszy docisk przygotowany na ten tor, a jak jest mniejszy docisk, to jest mniejszy efekt podskakiwania. Poszli po treningach w złą stronę z ustawieniami i ostatecznie w kwalifikacjach stracili, już nie było tego tempa co w piątek, no ale jakieś światełko w tunelu się pojawiło. To znaczy, że Mercedes w pewnych warunkach może być szybki. Natomiast oni chcieliby być szybkimi w każdych warunkach. No i na tym się skupiają. No i teraz tak, mają jakiś plan jeszcze na Barcelonę. Wydaje mi się, że jeżeli w Barcelonie się nie uda, to rzeczywiście zmienią koncepcję i zaczną walczyć nad czymś innym. To znaczy wrócą do pierwotnego projektu i będą próbowali z tym pierwotnym projektem coś zrobić. To są takie dywagacje, ale być może uda im się znaleźć coś, co w Barcelonie jednak zadziała. Na razie nie jest najlepiej dla nich, są trzecią siłą, wykorzystują swoje szanse, maksymalizują to, co się da. George Russell w każdym wyścigu tego sezonu w pierwszej piątce, czyli już możemy mówić taki Mr. Top 5 chyba w tym sezonie. No i ciekawe cały czas, jak będzie rozwijać się relacja między George'em Russellem a Lewisem Hamiltonem. Lewis po raz kolejny miał pecha w wyścigu, już raz taka sytuacja się zdarzyła, chyba w Australii, tak, że wirtualna neutralizacja pomogła Russellowi, tutaj było tak samo. Krzysztof Burzak, znów coś o Albonie, bo robi mega robotę. Tak jest, Alex Albon to jest fantastyczna historia. Wiecie, że mu kibicuję i kibicowałem zawsze i uważam, że ma dużego pecha, że trafił do Red Bulla w takim momencie, to był jego debiutancki sezon, pierwszy raz zsiadł za kierownicą samochodu Formuły 1 w trakcie testów w Barcelonie, także naprawdę to było bardzo trudne wyzwanie dla Alexa Albona. No i od razu zderzenie z Maxem Verstappenem. Wiemy, jak to się wszystko potoczyło, natomiast ja uważam, że to jest bardzo dobry i zdolny kierowca.
Zdobył nie już 2, tylko 3 punkty w Williamsie, bo tam jeszcze kara dodatkowa nałożona na Fernando Alonso, dodatkowych 5 sekund, więc ostatecznie 2 punkty dla Alexa Albona, czyli w sumie 3 dla Williamsa. No i wykonuje znakomitą robotę. Najgorszym samochodem w stawce dojechał na 8. miejscu. To trzeba pochwalić. No i teraz nie wiem, czy wiecie, skąd się wzięły czerwone włosy Alexa Albona. Mówił o tym w takiej długiej rozmowie w Beyond the Grid z Tomem Clarksonem. Okazało się, że pojechał do Tajlandii, do takiego specjalnego ośrodka pomocy dzieciom i w tym ośrodku, ponieważ to jest bardzo modne w Tajlandii, dzieciaki zaproponowały, że pomalują mu włosy, a ponieważ na topie w Tajlandii jest <laughs> Premier League i wszyscy kibicują albo Liverpoolowi, albo Manchesterowi United, tak twierdzi Alex Albon, że to są w Tajlandii najpopularniejsze drużyny, no to zaproponowały mu, żeby pomalować włosy na czerwono, tak dla Liverpoolu. <laughs> Pomalowały włosy na czerwono i się okazało, że Alex Albon zdobył punkty. No i teraz, uwaga, był zakład, że jak zdobędzie kolejne, to cała ekipa Williamsa, mechanicy pomalują sobie włosy na czerwono, więc wygląda na to, że w Barcelonie, oczywiście jeżeli wypełnią warunki zakładu, to będziemy obserwowali ekipę Williamsa w czerwonych włosach, a Alex Albon, tak, uważam, że jest jednym z bohaterów tego weekendu, a drugim, uwaga, jak dla mnie przynajmniej, Esteban Ocon. No miał dzwon taki, że cześć. Nie wyglądało to może bardzo groźnie przed zakrętem numer 14, przed szykaną, ale czujniki zmierzyły przeciążenia na poziomie 51G. To jest naprawdę coś. Zresztą Esteban Ocon bardzo mocno to odczuł, jak się okazuje, dlatego że był bardzo mocno potłuczony, miał problemy z kolanami, fizycznie nie czuł się dobrze i ostatecznie zakończył wyścig na 8. pozycji. A, powiedziałem, że Alex Albon na 8, Alex na 9, a Esteban Ocon na 8. I dla Estebana Ocona, startującego z ostatniego miejsca, no chłopie, naprawdę wielkie, wielkie chapeau bas. Po raz kolejny jest w punktach, 4 z 5 wyścigów tego sezonu zakończył w punktach i uważam, że wykonał kawał dobrej roboty. I teraz zwróćcie uwagę, jaka jest różnica w klasyfikacji kierowców między Estebanem Oconem a Fernando Alonso. 24 do 2. 24 punkty Estebana Ocona. Także dla mnie dwóch takich cichych bohaterów tego wyścigu, Esteban Ocon i Alex Albon. Good job, guys. Adrian Serf, czy kolejne wyścigi w Miami będą równie nudne, czy coś się zmieni? Słuchajcie, mam nadzieję, że się zmieni, dlatego że potencjał tego wyścigu jest. Przynajmniej ja tak uważam. 3 strefy DRS, dobre punkty do wyprzedzania, ale zawiodła nawierzchnia i nawierzchnia, jak się okazuje, może dużo zepsuć. Szkoda. Było ślisko poza linią wyścigową. Co to znaczy? To znaczy, że było trochę tak jak na przesychającym torze. Tam, gdzie jest ta sucha ścieżka, przyczepność jest duża, ale zjazd tej suchej ścieżki powoduje, że przyczepność jest dużo mniejsza. I tak też było na torze w Miami, więc myślę, że będą kombinować, co zrobić. Wydaje mi się, że też trochę jest tak, że zespoły muszą poznać tor i tak było przy okazji Baku w 2016 roku. Przywieźli większe pakiety z większym dociskiem, okazało się, że to nie było potrzebne. Kolejne lata w Baku pokazały fantastyczne wyścigi. Czekam na to, co się w tym roku w Baku wydarzy, bo każdy kolejny sezon przynosił nam zaskakujące rozstrzygnięcia i wydaje mi się, że trochę tak może być z Miami. Uważam, że miejsce jest dosyć spektakularne mimo tej sztucznej wody, o której mówiliśmy, że są dobre miejsca do wyprzedzania, że tor daje dużo frajdy kierowcom, to przyznawali, no ale zawiodła nawierzchnia. Także jeśli poprawią nawierzchnię, to może być ok. Noxia, co myślisz o całej medialno-celebryckiej otoczce przed Grand Prix? Nie tylko Miami, no ale tutaj skupię się na Miami. Wydaje mi się, że obecność tych wielkich postaci świata polityki, mody, sportu, filmu, to wszystko sprawiło, że niesamowitą rangę przy okazji tego weekendu zyskał wyścig Formuły 1. No posłuchajcie tylko, kto był. Michael Jordan, George Lucas, Michelle Obama, Pharrell Williams, DJ Khaled, siostry Williams, James Corden. Tych gwiazd pewnie jeszcze można by było wymieniać więcej. To są te top of the top. No i to wszystko sprawiło, że oczy Ameryki zwróciły się jednak na Formułę 1. Wyścig to nie było wielkie show i ciekawe, jak będą patrzeć na to w dalszej perspektywie. Dochodzą takie głosy, że wielu potencjalnych sponsorów się zraziło, ale bilety rozeszły się szybko. Zamówień na te bilety, oczekiwań w stosunku do tych biletów było znacznie więcej. 270 tysięcy chętnych, 82 tysiące miejsc na niedzielny wyścig. Także pod tym względem wydaje mi się, że udało się zrobić coś, co Amerykanie lubią, czyli było show. Nie wszystko mi się podobało, ta eskorta kierowców z motocyklami na koniec to już była taka trochę amerykańska szopka, przerost formy nad treścią, no ale okej, jeśli Amerykanie to lubią, to raz czy dwa razy w roku możemy zrobić takie show. W Europie wygląda to inaczej i też może to dobrze, żeby czasami zrobić coś innego. Pamiętamy zapowiedzi Michaela Buffera w Austin, tam też przecież były niesamowite szopki. W Miami to jest specyficzne miejsce. To jest miejsce takie, no nie drugie Monako może, ale też tam króluje blichtr, jest kult ciała, nie wiem, mnóstwo bogaczy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym Miami to jest trochę takie fancy miasto. No i tego być może ten wyścig Formuły 1 potrzebował. Czy chciałbym, żeby było tak przy każdym wyścigu Formuły 1? Pewnie nie. I też tak do końca nie jest. Natomiast akurat tutaj wydaje mi się, że to pasowało. Wojtek Danaj, nowe bolidy łatwiej podążają za innymi, ale wyprzedzanie nie jest łatwiejsze nawet z DRS. Tak jest, to jest kwestia zmiany filozofii konstrukcji samochodów. Więcej docisku pochodzi z podłogi i teraz nie ma już tego efektu jechania w strudze za innym samochodem. Dlatego DRS jest ważny, bo DRS jednak pomaga. Otwarcie tego DRS-u zmniejsza opór, można rozwijać większe prędkości. Natomiast rzeczywiście przez to, że to powietrze jest inaczej skierowane i zaraz za samochodem idzie do góry i też, tak jak mówiłem, nie ma tego efektu zabrania się w strudze, w związku z tym No, na prostej jest trudniej jechać za innym samochodem, może nie tyle trudniej, co nie ma po prostu tego efektu, nie ma tak znacznej różnicy prędkości, ale za to jest łatwiejsze podążanie w zakrętach i z tych dwóch elementów wydaje mi się, że ten, który jest teraz, jest lepszy. To jest lepsza droga dla Formuły 1. Być może docelowo DRS w ogóle zniknie i wrócimy do takiego zupełnie naturalnego wyprzedzania, natomiast teraz bez DRS-u byłoby ciężko, no ale to jest koszt właśnie tej filozofii. Udało się zrobić to, co chcieli osiągnąć inżynierowie, konstruktorzy, ci, którzy wymyślili nowe regulacje techniczne i rzeczywiście zgadza się, wyprzedzanie na prostej nie ma tego efektu podążania w strudze, więc jest trochę trudniejsze. DRS dużo pomaga, bez DRS-u byłoby w ogóle bardzo ciężko. Jeszcze się okazuje, jeszcze jest kilka pytań w sprawie DRS-u. Krakowianki pytają, czy pyta, DRS, czy kierowca poza strefą jest w stanie go włączyć? Skąd wiedzą, ile mają do auta z przodu? No to tak, w punkcie detekcji DRS-u, w Miami były 3 takie punkty, trzeba mieć mniej niż sekundę straty do poprzedzającego samochodu. W strefie DRS zapala się odpowiednia lampka i jest sygnał dźwiękowy. Kierowca włącza wtedy DRS, zazwyczaj to jest taki przycisk z tyłu kierownicy. I teoretycznie rzecz biorąc można DRS aktywować w innych miejscach na torze, no ale to oczywiście spotkałoby się z karą, <laughs> więc nie ma sensu tego robić. Mam nadzieję, że to jest odpowiedź na pytanie. Jest jeszcze jedno chyba w sprawie DRS-u. Czemu po starcie czy restarcie nie jest dostępny? No, chodzi o względy bezpieczeństwa i chodzi też o to, żeby stawka się rozjechała, bo tuż po restarcie wszyscy by używali DRS-u oprócz pierwszego kierowcy, więc to nie miałoby za bardzo sensu. Więc przez dwa okrążenia nie można go używać, na trzecim okrążeniu można go używać i myślę, że to ma sens i że to jest ok. Słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o pytania. No to wróćmy jeszcze do tego biednego <laughs> Martina Brundla, który robi gridwalk. Ten gridwalk w ogóle, nie wiem czy wiecie, zaczął legendarny, świętej już pamięci komentator BBC i ITV, czyli Murray Walker. Kiedyś pomyślał sobie, hej, skoro ja już tu jestem i jest trochę czasu przed transmisją, może pochodzę po polach startowych i porozmawiam z różnymi ludźmi i zrobimy z tego transmisję. Tak też się stało i od tego czasu jest gridwalk. Teraz robi go dla telewizji Sky Martin Brundle. Martin Brundle zna wszystkich ze świata Formuły 1 i nie było problemu przy okazji ostatniego weekendu, jak rozmawiał z Emersonem Fittipaldim, Mario Andrettim i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy przychodzi do świata celebrytów, no to ma trochę problemów. Pewnie dostaje jakieś podpowiedzi na ucho i tam mu mówią, hej, to jest Megan Thee Stallion, tak jak było w Stanach Zjednoczonych i wtedy pytał Megan, czy może coś zarapować, no ale może to nie było do końca na miejscu. Natomiast nie kojarzy może wszystkich i dlatego pomylił młodego obiecującego koszykarza z Duke, który będzie teraz w drafcie NBA, z Patrickiem Muhammedem, czyli futbolistą amerykańskim, dlatego pomylił Venus Williams, Serena Williams, no i tam nie wiedział, że rozmawia z DJ Khaledem. No po prostu to już nie jest jego świat, jest bardzo mocno zamknięty w świecie Formuły 1. Pomagają mu jak mogą w reżyserce, ale czasami widocznie teraz z tym Patrickiem Mohamedem też ktoś się pomylił, bo też bądźmy uczciwi, wyglądali <laughs> dosyć podobnie. Nie wiem też, czy kiedyś mieliście okazję, pewnie nie, bo niewiele osób w ogóle ma wstęp na pola startowe. Tam jest taki zamęt, taki rozgardiaż i jeśli ktokolwiek kiedykolwiek będzie miał okazję to przeżyć, to zobaczy nieprawdopodobny kocioł panujący przy okazji tego obchodu samochodów przed startem. Tam są wszyscy, i ekipy telewizyjne, i mechanicy, i kierowcy, i celebryci, specjalnie zaproszeni goście. No i w tym wszystkim Martin Brundle, który szaleje. Myślę sobie, że dla Martina Brundla byłoby dobrze, gdyby miał jakiegoś asystenta może, który będzie ogarniał świat celebrytów, a on niech zostanie przy świecie Formuły 1, bo widać ewidentnie, że te dwa światy się u Martina Brundla <laughs> nie zaskoczyły razem. No nie są to światy, które byłby w stanie jednocześnie śledzić i tak też chyba zostanie. A w Sky'u muszą <laughs> wyciągnąć z tego jakieś wnioski, żeby takich pomyłek już więcej nie było. Pomyłki zdarzają się każdemu. Ja jestem zdania i jestem za filozofią Mercedesa. Błędy są częścią życia. Wyciągajmy z nich wnioski, poprawiajmy to, co się da i mam nadzieję, że tak będzie. Jeśli mogę coś poprawić w WOkuPadoku, to też dawajcie znać. Dzięki za wszystkie komentarze, czekam na następne, oczywiście wielkie dzięki za wszystkie suby. Również czekam na kolejne, bo to jest znak, że ten kanał ma sens i że Wam się podoba. Za dzisiaj wielkie dzięki i do zobaczenia za tydzień przed Grand Prix Hiszpanii w Barcelonie.